No i siemano, witam was w kolejnym odcinku, gdzie dzisiaj się odkuwamy. Po tym, co Bartones nam tam wymyślił, to trzeba się odbić. Bartones, masz coś na swoje wytłumaczenie?
Jak ja wymyśliłem, to był twój pomysł, żeby grać pół na pół.
Ale to ty jesteś na miniaturce pół biały, pół czarny, geju, także...
Aha, to był twój plan. No dobra, ale dzisiaj się odkuwamy. I to dzięki mnie, bo mam taki plan, że ty nawet nie wiesz, ty nawet nie wiesz.
No dobra, no to zobaczymy, co Bartones przygotował. A ja widziałem, że wy sporo osób pisało, że wam Dickens urósł o 10 cm, bo wpisaliście mój kod. Także jeżeli jest jeszcze osoba, która ma za małego Dickensa, no to pamiętajcie, no kod strikto, plus 10% bonusu do ładowania, plus 10 cm do Dickensa i darmowe 2 zł 10 groszy na start. Rozdałem wam na 10 dolarów tego silver. Widzu, co to wygrałeś, daj znać, co ci dropo, co dostałeś z tego, bo jesteśmy ciekawi. Ja, Bartones, widzowie pewnie też. I w tym odcinku 5 dolców wam dam. Dobra, będziecie mieć 5 dolców, tyknie wam te 5 dolarów i sobie wybierzecie, ale to zobaczycie, oglądajcie odcinek, to ogarniecie, o co chodzi, dowiecie się, co zrobić, żeby dostać 5 dolców do ładowania. I dobra, a na PirateSwapie też macie kod strikto, który da wam 35% premii do doładowania i to możecie sobie wymienić skinki, możecie je sobie instant sprzedać. Naprawdę strona jest mega mocna. Te kosy bym chciał wam rozdać za niedługo, ale o tym sobie pomyślimy. A te rękawiczki bym sobie sprzedał, powymieniał na jakieś mniejsze skiny, ale to się zastanowię, na spokojnie, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Dobra, Bartek, dawaj, przechodź do <laughs> tego swojego planu.
Ej, dobra, ale słuchaj, bo ty mówisz o tym właśnie swoim kurczę kodzie, że wpisujcie kod, to wam urośnie, nie?
No.
Ja wpisałem na dwóch kurczę kontach, jest taki wielki, że nie mogę chodzić teraz.
<laughs> Rel, widziałem widzowie. <laughs>
<laughs> Dobra, zaczynamy. Co, żeby się odkuć, to na pewno no, nie możemy otwierać tych skrzynek sami. Po prostu trzeba robić bitwy.
No.
Ale, tylko że słuchaj, albo będziemy mieć zero. O, tutaj wbiłeś do jakiegoś właśnie ziutka.
<laughs> Wbiłem do jakiegoś muratka.
A, bo ja tłumaczę, a ty masz to w dupie. No dobra, dobra, słuchaj.
No bo zobaczyłem fajną bitwę, nie? Na 3 skrzynki.
Ale słuchaj, to właśnie trzeba tak zrobić, że to grać nie na dwóch, tylko na minimum trzech właśnie graczy, więc to będzie ryzyko, ale dobra.
No mów. No.
Ale może coś tutaj wyszpącimy. Dobra, sprawdźmy tą bitwę twoją.
Teraz są ciekawe, to była darmowa praktycznie, że... I a dobra, 100 ziko dostał, nie najgorzej.
Mhm.
I co tu teraz będzie? Ty.
Okej, ciekawe, czy w ogóle będzie na zero. No nie no, 5 dych.
Nie gramy tych sherdów, my ryzykujemy, my się bawimy.
Dobra, słuchaj. Ej, to jest bitwa za 420 zł, ale no właśnie.
Ale to jest sherd.
Nie, dobra, nie.
Nie bawimy się w sherdy.
Nie bawimy się. No to stwórz jakąś bitwę. Wiesz co, ja bym się nie pchał w te pół na pół, bo to jest chłam. Znaczy nie no, wiesz. Ja po prostu bym się nie pchał, ale czy ty chcesz robić właśnie z <laughs> tym trybem, który...
<laughs> No co byś powiedział na to, no?
Ajajaj, mamy ile? 800 zł. Dobra, próbuj, próbuj, niech ci będzie.
Na dwóch czy na trzech?
No to na trzech, no bo chcemy, wiesz, chcemy ryzykować, więc...
Skubany, no dobra, dobra. Ale już, o, Pawełek dołączył. Wiesz, że już przez tę bitwę już wykorzystaliśmy ryzyko na cały odcinek.
O.
Bo to, jak to wygramy, to będzie na pewno mocny comeback.
Oby.
Bo to musiałoby dać, kurde, coś mega ładnego.
Dobra. Islamu, Islamu.
Dobra, liczę do 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Nikt nie dołączył, no to wbija Rosso.
Okej.
Dwie skrzyneczki, no kurde! Dobra, dobra, ziomeczek na prowadzeniu.
No nie.
A nie, Rosso! No dajcie mi kosę, no dajcie mi rękawiczki, kosę.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 <laughs> drop słaby, słaby. Mamy jeszcze trudniej teraz.
Dobra.
Dobra, patrz to.
300, no. Dobra, okej.
To jest lekka
Dopiero się witaliśmy z widzami, to zaraz będzie, no siema, wiecie co, już jest chyba koniec, nie?
<laughs> No nie dygaj, nie dygaj, to jest dobry plan, nie?
Dobra, dobra.
Bo ja widzę, że ten hrabia Simon, co to w ogóle jest za ziomek? Ja go sprawdzę, nie? Bo on mi się wydaje podejrzany.
Sprawdź go.
O, takie daggersy wydropił.
Okej.
Nieźle. Co on ma na Steamie napisane? Startuje, nie startuje. Simon, no information given. Gay. <laughs> Tak.
Okej.
Serce add me, please.
Okej.
Jakiś Chińczyk, to niezły ziomek. Wbija ktoś?
Dobra.
Nikt nie wbija. Wychodzimy?
Opuść to, opuść, opuść.
No dobra, masz farta.
<laughs> Słuchaj, może zróbmy takie bitwy, takie po maksymalnie 200 zł, a nie ty wbijasz tutaj za, nie tam nie wiem ile chyba było, 400 zł. Wiesz co, dajmy jakąś bitwę, żeby było dużo skrzynek, bo to wiesz, bo to może zawsze coś fajnego trafić. Overpass Collection, no dobra, no dobra, tutaj widzę, że
3% confirm spadaj, bo to na pewno nie odda.
spadaj.
Gigabuła. Gigabuła jest podobno dobro.
Gigabuła.
O.
No ja właśnie lubię Gigabułę, nie?
No ale nie, że <laughs> Gigabuła jest dobra.
Dobre burgery. <laughs> Wiem, wiem. Dobra.
Dobra, i na trzech, i ciul. I jak tak nie siada, niech będzie ten underdog.
Mhm.
I Gigabuła jest dobra, bo ja widziałem u innych youtuberów, że ona jest jakaś zbagowana, nie? Że jest nie jakiś mega mocny drop dropi. Także zobaczymy.
No dobra, dobra.
Jeszcze w ogóle chyba na tym ulepszeniu. Chyba o to nam chodziło, że na ulepszeniu.
Karambit tam jest, wow.
Tak?
Dobra, tak, tak.
O kurde.
To jest underdog, więc musimy mieć najmniej. Okej, <laughs> no na razie średnio. O, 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 o.
Poczekaj, nie dygaj, nie dygaj, nie dygaj. Widzisz? Kurde, no i to mi się podoba za stówę.
No nie!
Kurde, no nie, nie. To nie jest drogie na szczęście, nie ma co się bać.
Musi Ardian coś dostać.
Teraz te gigabuły, to one są najważniejsze, nie?
Ardian.
Dobra.
No nie!
Nie dygaj, a Ardianowi nic nie będzie, patrz to. Kurde.
<laughs> Nic nie gadam.
Patrz, ulepszone. I co?
O, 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 o!
I co? I co? I co? Dobra. To będzie wygrana, to będzie wygrana.
Esz, esz, esz.
W końcu. No nie, no nie, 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 nie.
No nie!
Dobra, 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 git, git. No i to był fart, to dobrze oddało, to dobrze oddało, dobra.
Ej, ale fart. Dobra, jest prawie tysiak.
Kombinuj dalej, Bajtek. Ty wiesz, co ja bym zrobił? Poczekaj, sorry, że ci przerwę. Ja mam trochę lekkie ADHD, ja bym poszedł tu, ulepszył.
Na 3? I tak bym...
Otwierajmy. Dobra, dobra.
Tak, zobaczę, 3 razy tak otworzę.
Okej, ten Deagle jest drogi chyba.
Digger jest drogi, ale reszta słaba. Ale to stówę. Dobra, dobra, dobra.
No, na zero.
Mniej więcej zwróciło prawie. Czekaj, czekaj, patrz to. Jest USP, Kałach i PAW. PAW zależy w jaki ten pattern. Dobrze.
Dobra, 40 zł na plus.
Jeszcze raz. No i dobra, jest Ice Cold.
No i wychodzimy.
Oby był ładny. Oby był ładny, to nie będzie lipy wielkiej.
O, dobra.
Dobra.
Dobra!
I co? No, może jeszcze raz lecimy na bitwy.
No, wiesz co, ta giga była na ulepszeniu, jest fajna. Ja może zrobiłbym jakąś właśnie bitwę na niej?
No.
Tak z 6 skrzyneczek, co o tym myślisz?
6, dobra. Na ulepszeniu, tak?
Tak.
Dobra. Ona jest fajna, bo jest tania.
Mhm.
To jak ktoś z was widzowie wygra tego gift carda, to polecamy sobie stestować.
Standardowy, standardowy, tak.
Standardowy na ilu?
Na trzech, na trzech.
No 3.
Dawaj trzech.
6, 3, 9. Dobra, to takie kurde diabelskie liczby tutaj proponujesz.
Co?
Dobra, czekamy na jakichś frajerów, czy dodajemy innych frajerów?
Aj. Dodaj innych frajerów.
Dobra, Emele i Michael. Takie egzotyczne imiona w Polsce takich nie dają.
Melej Mechaeb. Bageta.
Ty, w ogóle jakbyś miał dziecko, jakbyś je nazwał?
Brian.
Brian? <laughs> Brianka byś miał.
Albo Jessica. <laughs>
Brian. To nieźle.
Ej, patrz!
Ty, wygrywamy.
Coś tutaj.
Ty.
Aj, ale to lekko podgonił.
Nie, dobrze idzie, dobrze idzie. On... O kurde. Nie wierzę.
Karamba!
Poczekaj, poczekaj, jeszcze 3. Dobra, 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 Bartek.
O!
Bartek, jest dobrze. Już jesteśmy na plus ogólnie.
Jest super. Dobra, dobra!
Ice Cold w słabym stanie, w słabym stanie. Czekaj, ostatnia.
Tylko żeby nie dostali.
Kurde.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie. Ty!
Jest!
Co ty gadasz? Ej, to serio jest zgliczowane, oni nie kłamali.
Ale
Patrz, jaki już profit zrobiliśmy.
1200 zł. Ej, ej, ej.
I jeszcze punkciki dostaliśmy. Czy możemy coś sobie kupić? 17, o akurat.
Dragonfire. O, dobra.
Emeczka. Patrz, sprzedaję za 65, jeszcze punkciki.
Ile to kosztuje? Za darmo.
Handlarz bronią bierze ode mnie te punkty. 12 905. Płacę. Dobra, tam 11 zł.
Darmowa dyszka, dobra.
Zrobili, ale patrz, jaki profit zrobiliśmy. Ile odcinek ma minut?
Razy dwa.
Widzowie, jesteście usatysfakcjonowani? 9 minut odcinka. Po cięciach będzie trochę mniej.
Słuchaj.
Dobra, załóżmy, że są usatysfakcjonowani. Musicie być usatysfakcjonowani, bo dajemy wam gift carda. Do wyboru macie tak, albo za $5 na PirateSwapa, gdzie możecie sobie stradować skiny i na PirateSwapie o tyle jest zawaliście, że macie plus 35% bonusu, czyli jak sobie doładujecie te 5 dolców, to macie plus 1,75, no i wtedy macie od razu 6,75 dolara, nie? Czyli 30 zł. A tutaj dostajecie 10% bonusu, czyli trochę mniej, ale jak jesteście nowi, to macie darmowe 2 zł 10 groszy na start. Ale tutaj na pierwsze trady to macie tam bonusy, co nie? No wybierzcie sobie, czy chcecie na PirateSwapa 5 dolców, czy na CSGO Skinsa 5 dolców, co nie?
To na co byś wybrał, Bartek?
Ja chyba na CSGO Skinsa.
No <laughs> i to ja rozumiem, to ja rozumiem.
<laughs> Lubię sobie pootwierać.
Pamiętajcie, żeby wpisać kod strikto, jak sobie będziecie doładowywać, nieważne czy z gift cardem, czy po prostu pamiętajcie, że strona jest plus 18. No i tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i siema.
<laughs> Siema!